Kochani, dzisiaj już nie ma sensu wyciszać telewizora, bo jest ile minut przed lekcją? Przed lekcją online. Ja mam 4 minuty przed lekcją online, a więc nikt sobie nie zmieni, jak coś mi nie wypali, mam, ładnie mówiąc, przykićkane. Dobra, policja tutaj wbije jej. Dobra, hapa. Tyle jeszcze. Dobra, jeszcze 4 minutki, okej. Jest ten kawałek podłogi. Dobra, widzimy się, gdy już będzie runda. No bo to nie ma sensu. Akurat odliczanie. I kim jestem? Ja jestem crewmate'em, ja jestem. Jej znajomi coś piszą na czacie. Oczywiście ja to olewam. Beka, beka. Piszę sobie, ja to i tak mam dalej. No, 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 no. Bekowe jest to, że zaczynam angielskim. Ten, że zaczynam angielskim. I ten, gram w grę angielską. Gdzie? Bo ja byłem w 02, super. I super, dobra. I taki. O, przepraszam cię bardzo. Tak. Tak. Skip. O, gdzie skipowali? Beka. Super. No, dobra, kafeteria, nie chcę się. Jest ten kawałek podłogi. Lecimy do 2. Nienawidzę cię, zostaw. Zostaw. No, dziękuję. Jest ten kawałek. Dobra. Aha. Już mówili się, gdy wszystkie zadanka zrobię. Nie. Dobra, no to moi drodzy, to już koniec tego odcinka. Taki króciutki, to pa!